Hej, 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 siema wszystkim, z tej strony Max i chciałem wam pokazać nowe miejscóweczki, nowe. Gdzie warto być, gdzie, co warto odwiedzić, co warto zobaczyć w H jeden Z jeden. Jestem obecnie na D jeden i jest to tunel. Kiedyś tego miejsca tutaj nie było, ale czemu warto tutaj być? Ponieważ w tym miejscu mamy dostęp do metalu, czasami się nam respią powiedzmy jakieś bronie, znając życie jak to aktowo wojskowe wieże. I jak widzę, ktoś po prostu po jednej, jak i po drugiej stronie o, stwierdzi, że warto tutaj budować. Dobra, yy, powiem wam, dlaczego można i fajnie tutaj jest się wybudować. Ponieważ to jest właśnie pierwsza baza, jaka, no powiedzmy pierwsza baza, jaka można, możemy wybudować. Znaczy, co ja mówię. Jest to jedna z baz pozostawiona przez deweloperów gry, a po to, aby po prostu nam pomagało. Ojej, o, pomagało. Jak widzimy, możemy znaleźć jakieś radio. Jeżeli nie mamy... O, o, niedźwiedź. Nie świeć, tego nie lubię. Jakieś widzimy radia pozostałości, tutaj możemy dalej pozwiedzać. Mamy jakiś, to jest minimalny lód. Amunicja. E, materace, na których możemy, widzę, o, możemy spokojnie na nich spać. Dalej, beczki jakieś, ogniska tutaj mamy, e, studnie z wodą, to też jest ważne. Ognisko takie normalne, które nam się nie przepala, nie niszczy, tak więc spokojnie gotować. I chyba to byłoby na tyle. Kiedyś tutaj, jak mówiłem, nie było, nie było takiego złomowiska, nie było takiego zatoru. No ale został przebudowany, tak więc tak przy okazji dalej jestem właśnie na tym serwerze, gram właśnie z Krzyśkiem oraz e, Foszką. Co mogę więcej powiedzieć? Czy się opłaca tu budować? Sami musicie to stwierdzić, sami musicie tą miejscówkę zobaczyć. A oczywiście bardzo fajnie zbugowane drzwi. O, ale zobaczcie na to. Fotel jakby jest po prostu wtopiony w asfalt, natomiast szafka nie. Nie. Cholera wie. To też jest. Dobra, mniejsza o szczegóły, mniejsza o bugi, jak wiadomo, to jest jeszcze alfa. Tam dalej widzimy towarzystwo w postaci zombiaków, tak więc tutaj wybudowanie się też nie należy do łatwych. Wcześniej byliśmy w Cranberry, teraz, znaczy co ja mówię, w Pleasant Valley, teraz jesteśmy w tunelu i postaram się w jakimś następnym odcinku być może odwiedzić gubernatora. Tu się respią jakieś bronie fajne. Raczej nie ma zbyt ob-, obfitego lootu, ale powiem wam taką ciekawostkę, że dalej mamy e, Zimos Market, a koło Zimosa w tym miejscu, gdzie pokażę teraz myszką, w tym tutaj, e, mamy, kursorem właśnie od myszki, mamy miejscówkę, gdzie się respią nam noktowizory, czasem snajperki się pojawiają, tak więc jeżeli połączymy to wszystko w jedną linię i to będzie nasz powiedzmy teren, to też jakiś tam lód nam wpadnie, tak więc nie jest, nie ma takiej, takiej tragedii jak to.
A dobrze, na razie w tym odcinku to chyba byłoby na tyle, ale widzę, że pan biegacz bardzo jest moją osobistością zainteresowany. Muszę mu leciutko perswadować, że nie jestem jego posiłkiem. O właśnie. Gaza, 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 gaza. A, dobra. Widzę, że te zombiaczki naprawdę nie odpuszczają. I nawet się nie mogę spokojnie wylogować. Czy po... Dobra, chwila spokoju. A więc do zobaczenia w następnym odcinku. Postaram się pokazać wam po prostu Gubernatora. I opiszę, co dokładnie gdzie się znajduje. Na razie.